Mimo wielu godzin non-stop grindowania i bólu wszystkiego, zbierania pieniędzy, szmuglowania broni palnej z Kolkozari i innych części mapy, nareszcie mi się udało uzbierać kwotę na mój karabin, który chciałem zakupić. Jest to F N F A L. I amunicję do niego. Skrzynkę jedną. No, wyjdzie to, że będę dosłownie biedny. I no... Na strzelnicy całkiem dobrze mi szło z tego karabinu z Iron Sighta. Mam nadzieję, że nie rozczaruję się tak jak Mosinem trochę. Więc no... Jak się rozczaruję, to będzie trochę słabo. Jolo, kupuję. Mam sto trzydzieści dziewięć dolarów, ale za to jestem szczęśliwy. Bo mam w końcu karabin fajny. O. Dobra. Dosłownie. Teraz będę mógł, e, w końcu normalnie grać. Ten... Nie sprzedam tych dwóch, bo oczywiście jak zginę, i to jest bardzo prawdopodobne, e, to będę przynajmniej miał jakąkolwiek broń, która będzie mogła mi pomóc odbić stare bronie. Co do chuja? A, dobra. <laughs> Nieważne. No. I fajnie. Więc będę mógł kończyć tą pierdoloną misję o nazwie Farewell Feast. Tajdy, dużo czasu mi zostało. Więc no, startuję tą gównianą misję, którą nienawidzę. Więc wchodzę stąd.
E, idę tutaj, to miejsce, zahaczam o ten safe house, bo tam jest, e, z tego co pamiętam, jeden heal injection. Muszę uważać na ten kurde ośrodek. Bo jeśli tam e, oberwę raz ze snajperki, to jest instakill dla mnie. Dosłownie, snajperka zabija na hita. Mnie, oczywiście wroga. E, muszę uważać na patrolującego B T R-a, żeby mnie nie zajebał. I no jak e, pójdę stąd, no to też muszę uważać, bo tu jest dużo zazwyczaj seekerów i tych innych gówien. Potem tu e, dwóch snajperów są, rozwalić rifta, który już zrobiłem zwiat, jest w tym miejscu od tym, tam gdzie pistolet daje. E, hmm. I no, w tym miejscu jest e, miejsce do rytuału. Jak zrobię rytuał, to dosłownie tą samą drogą e, uciekam do domu. Brzmi jak dosłownie totalnie tragiczny plan, ale nie mam lepszego. Więc naprawię szybko broń i lecimy. Przypomniało mi się coś. No tak, przecież ja kurwa nie mam tłumika. W sumie teraz sobie przypomniałem, że niepotrzebnie wydałem pieniądze na leczenie, skoro mogłem popełnić samobójstwo. <laughs> Wyszłoby taniej. Że pierwszy przeciwnik jest tu jest. Idealnie. Dwa headshoty trzeba było na niego zmarnować. I jeden w ciało. Dobra, dobra, dobra. Eee, zmiana planów, zmiana planów. Nie idziemy. W sumie dobra, idziemy. <laughs> Tylko pistolet. Idź tu. Kur. Ty już w fiucie mnie widzisz? O, o chuj, o chuj, o chuj, o chuj. Nie, opuściłem mój pistolet. A. Dobra, to nie był wróg, który chciałem zabić. Dobra. E, zapomniałem w ogóle nazwać operację, więc dlatego nie udało mi się. <laughs> I wracam do domu. Co mam tą...
Kurwa, na jakim trybie to jest teraz? W sumie to było naprawdę taktyczne posunięcie, to co teraz zrobiłem. Bo chciałem tędy przejść i oni sobie pewnie pomyślą, że zrobię drugie podejście i będą już na mnie tam czekać, a ja pójdę z tej strony i tu. Kurwa, przecież ja jestem takim big brainem. Pow surplus. Ej, ja ci przeszkadzam, gościu? Jak tak, to wybacz. Jakiś twardogłowiec się trafił. A tu co się odpierdala? Co tak nagle jasno? No. To jest ta techniczna część strony gry, którą bardzo lubię. Że czasem po prostu coś sobie nie działa. Czasem respi się pudełko z nabojami, którym jest dwadzieścia sześć kul, a mieści się maksymalnie dwadzieścia pięć. Dobra, teraz muszę uważać, żeby nie poleciało to tam, tylko tam. Zamknąć szafę muszę. Dobra. Odsunąć się od monitora, żeby nie uderzyć go przypadkiem. O, tutaj. Dobra. Kob! Kurwa mać. Kobi! Dobra. Może tym razem mi się uda. Kob. Jestem taki słaby? Dobra, ciul. Sobie tam kuca. Co do chuja? Szybko, szybko, szybko. Okej. Double kill. Łatwo z tobą. O, o. O nie. Mój pistolet? Nie, to nie mój pistolet. No, chcesz się tak bawić? No dobra.
Kur... No błagam was, ile? Nie przeszkadzam ci? A, dobra, to był surplus. <laughs> Max to szmata. Słyszałem ten dźwięk, gościu. Ja rozpoznam ten... Mój magazynek został tam. A on biegnie do mnie. Kolejny slider, nie żyje. Dobra, straciłem swój karabin. To można wprost powiedzieć. Hej, ogólnie tu Aleskygamer, który to montuje. E, ogólnie e, wtedy, kiedy e, zginąłem, e, czyli tutaj, e, to ogólnie zrobiłem sobie krótką przerwę e, i wróciłem tam ponownie. E, ale przez to, że trochę filmik się spaprał e, i no, było gdzieś tak ogólnie zero przecinek zero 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 jedna klatka na sekundę. E, I jedną klatkę można byłoby ujrzeć co dziesięć sekund około. To w sumie jedna dziesiąta klatki. I no, ogólnie musiałem od pewnego momentu, dopiero od e, dosłownie od jedenastej minuty kolejnego nagrywania, kolejnej sesji nagrywania po przerwie. E, więc no, e, zdobyłem swój ponownie sprzęt i wróciłem do bazy. E, sorry za to, ale no. E, coś musiało się spieprzyć. Więc no, e, jeszcze raz sorry za to. Dobra, teraz wykonam Pro Gamer Move. A, zapomniałem, że nie mam pistoletu. Serio? Nic nie mam. Dobra. Znam ostateczny sposób na popełnienie samobójstwa. <laughs> You have been killed by no data.
No. No i już nie będę ściągał każdego wroga z dystansu czterech mil. Już widzę pierwszy cel. Pana Śmieszka i imprezowicza. Pana Anioła, który ma nad sobą kółeczko. Hm. A mu się włączyło, czy co do chuja? Dobra, cii, zrobimy mu pranka. <gasps> O kurwa! <laughs> Ale gość nagle się przeteleportował. Po tym jak dostał e, normalnie lepę na potylicę, to bardzo szybko zareagował. A, <laughs> czy tam jest kolejny slider? Tak. Co mu się też odechciało teleportować w tom i z powrotem? Sorry. Co do... O, o. Twój kumpel? Oj, już chyba nie masz kumpla. A, A K M. No dobra. Lepszy ryż niż... Nie, to kurwa był lepszy rydz niż nic. Nie kurwa ryż. Kobi! Okej. Tu jest też zrypane strzelanie.
Czemu ja słyszę, jakby była tu syrena przeciwlotnicza? Dobra, wypieprzam sobie. Lepiej. Nawet pełna paczka fajek. Chyba ktoś usłyszał mnie. Bo usłyszał fajki od razu. Co? <laughs> To oznacza dwa kropka sześć. Bardzo dopracowaną wersję gry. Ja dosłownie mogę tak plecakiem robić. Tylko proszę się nie skraszuj, gro. Mam idealny pomysł na content w następnym update'cie dwa kropka siedem. Dodajcie pociąg pancerny, kurde, który będzie na szynach jeździł. Będzie on sobie tutaj, tu, tu jeździł. Będzie po prostu na szynach kolejowych w całej mapie. Standardowo nie będzie można go zabić, bo będzie miał cztery kwantyliony H P. Kwantyliardy, kwan, tak, kwantyliardy H P. Będzie widział e, z odległości, tak jak ja widzę tą stację kolejową. Będzie miał piętnaście e, wieżyczek. E, I będzie no, miał jeszcze e, wyrzutnię rakietową. I mu bardzo zbalansowane jest to. I oczywiście ma widoczność trzysta sześćdziesiąt stopni. Bo to wtedy, jak nie będzie tego, no to dosłownie nie będzie zbalansowane to i będzie za łatwe. Kolejny mam pomysł na content do tej gry. Zróbcie śmigłowiec, który będzie latał nad e, każdą miejscowością w grze. E, standardowo nie będzie można go było zniszczyć. E, I będzie miał widoczność na całą mapę ten śmigłowiec. E, jak zobaczy, no to zacznie wysyłać w was wiązkę laserów, e, która zadaje sto H P na jedną milisekundę. Wydaje mi się, że to jest bardzo zbalansowany pomysł na tą grę. Nie wiem, dlaczego nikt nie wpadł na ten pomysł już. Bo przecież ta gra jest za łatwa. Szczególnie na takim poziomie trudności. Szczerze wystraszyłem się tego, jak on zamachnął we mnie. Nie wiem czemu. Ale będę czekał, dopóki ten B T R nie postanowi ruszyć ze stranej dupy i zmienić pozycję, żebym mógł w końcu zabrać swoje itemki, które straciłem.
Ale nie, oczywiście, będzie się na mnie gapił. Jakbym dosłownie nie miał gaci. Ej, chyba może was zauważył, schowajcie się. Taki protip. Bo ogólnie B T R zainstalował sobie wallhacka. I no teraz trudno będzie się przy nim schować, więc chyba mamy wszyscy przesrane. Czemu oni tak dojebali B T R-a teraz, jego A I? Wolałem go wtedy, kiedy był e, głupi jak but. Dobra, w końcu mi się udało wydostać z tego pieprzonego miejsca. I może uda mi się zrealizować operację Knur. Gościu, ty dostałeś headshota i dwa strzały w ciało i dopiero potem umarłeś. Szybko, szybko, szybko. Szybko, szybko, szybko. To jeszcze Special Rift był. O cholera. Rozbiłem jackpota. Czy rozbiłem bank? Czy co? Zbiłem fortunę? Nienawidzę tego update'u. Candy bar przez K. A wcześniej ja mu headshota walnąłem i nawet dosłownie nie piernął.
Okej, jestem w tym pieprzonym zadupiu. Dobra. Okej, dwa large beef cans. Macie wołowinę. E, trzy e, zapuszkowane pineapple apples. <laughs> Pięć candy bars. Cztery. Pięć, dobra. My favorite. Cztery drinki. Oczywiście chodzi o energy drinki. Nie o drinki w sensie alkoholu. I teraz hokus pokus, czary mary, twój stary jest rogaty. Świetna impreza. Nawet nie psuj mi kurwa tej chwili. Operacja Knur ukończona. Wracamy do bazy, chłopaki. Dobra, według nagrania powinno być gdzieś tutaj. Huh. Nie zwracaj na mnie uwagi, ja tylko próbuję szukać swojego karabinu, który rzuciłem tutaj. Który słyszałem. Słyszałem dosłownie, że się odbił. Słyszałem, jak uderzył w ziemię, jak tak. Uderzył po prostu. Więc ja go teraz szukam. <gasps> Jest, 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 znalazłem. Trochę w innym miejscu go rzuciłem, to co on tak pojechał sobie? O, o. Ech.
Jestem na skraju e, wagi. Mam dosłownie cztery, cztery bronie długie ze sobą. Więc muszę... <laughs> Czekaj, gdzie ten karabin? O, dobra. Ktoś tu próbował mi zniszczyć mój radosny moment w życiu. Mimo że nie wiele razy zdarzają się takie, to gość i tak zasrany sabotażysta chciał sabotować mnie i moją wyprawę. Gdzie jest? O, tutaj. Jakby co trochę trudno się rzuca w V R. No nie, nie. <laughs> Nie, kur... <laughs> Zapomniałem, że to się tak zdarza czasami. No i chuj. Dupa Jasiu na Karasiu. Jest, ukończone. Tak. Nareszcie. Bum, łatwo. Mimo że było to bolesne, udało się. O ja. Operacja Knur ukończona. Mogę teraz odpocząć spokojnie. <sighs> Następną misja będzie na stacji kolejowej Kids Playground. Ech, więc dzięki za obejrzenie wszystkim. Mam nadzieję, że wam się spodobało. I no, widzimy się w następnym. Siema.